My wybraliśmy się do oddalonego od Rzeszowa o trzydzieści kilometrów ośrodka rekreacyjno-sportowego OAZA. Młodzież, która potrafi jeździć na nartach, ma tam dobre warunki. W zależności od stopnia zaawansowania można wybrać jeden z trzech stoków: pięciuset, dwustu lub stumetrowy. W piątek trzydziestego stycznia zainaugurowano tam akcję Zimowe Ferie dwa tysiące dziewięć. Jej organizatorem jest gmina Strzyżów i tamtejsze Centrum Sportu i Rekreacji. Impreza rozpoczęła się biesiadą przy grillu, potem rozegrano zawody w slalomie dla dzieci do lat czternastu.
Zawodnicy, którzy przyjechali dzisiaj rywalizować, mierzą swoje siły na niezbyt wymagającej trasie. Ma sto dwadzieścia metrów, ale widać, rywalizacja jest dość zacięta. Zwycięzca zostanie wyłoniony na podstawie co najmniej dwóch przejazdów w jednej konkurencji. I myślę, że jest to dobra zabawa zarówno dla nich, jak i dla rodziców. W rywalizacji biorą udział zawodnicy w wieku dziesięć czternaście lat. Wszyscy startują w jednej konkurencji, także nie ma tutaj podziału na grupy wiekowe. Chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę.
Na nartach jeżdżę od szóstego roku życia, e, trenuję od ubiegłego roku. Mieszkam tutaj w Strzyżowie i trenuję trzy razy w tygodniu. Dobrze się jeździ, pogoda też nie najgorsza. Myślę, że dobrze mi pójdzie w finale.
Organizatorzy przygotowali dla zwycięzców nagrody, ale najważniejsza była nie tyle rywalizacja, co wspólna zabawa na świeżym powietrzu.